Hej kochani, to znowu ja. Dzisiaj tak tylko szybciutko, jeżeli chodzi o poddawanie matek, bo tutaj jest fajny komentarz, bardzo mi się spodobał w sumie ten komentarz, nie jest to złośliwe oczywiście. Jeżeli chodzi o pozostawienie mateczników i jak najbardziej ja zgadzam się, jeżeli mamy możliwość pozostawienia matecznika w ulu, jeżeli stwierdzimy cichą wymianę, dlatego ja Wam ostatnio mówiłam, że jeżeli chodzi o cichą wymianę, to pozwalamy matkom się wymienić, nie robimy już z tego matecznika, jak mamy jeden oczywiście, odkładu, ale jak Wam na przykład mówiłam, że jak mamy dwa mateczniki na dwóch różnych ramkach, to możemy sobie zrobić jeden odkład z tym jednym matecznikiem z cichej wymiany, żebyśmy mieli w razie czego matkę rezerwową i do tego zawsze Was zachęcam. Natomiast jeżeli chodzi, kochani, o podłożenie matecznika w rodzinie w tym momencie, kiedy stwierdziliśmy, że albo nie ma czerwiu, jest bezmateczna, albo mamy czerwiu niewiele, bo przypuśćmy tydzień czy dwa tygodnie temu ostatnio robiliśmy przegląd i na przykład zgnietliśmy matkę lub ta matka nam zginęła w niewiadomych okolicznościach, bo tak też bywa, pamiętajcie, tak samo pszczoły umierają. Więc omówmy sobie w tym momencie, jak to wygląda z początkiem sierpnia, połowa sierpnia, jeżeli chodzi o pozostawienie matecznika. Tu mam chyba najlepsze zobrazowanie, jeżeli chodzi o właśnie odpowiedź na to pytanie, na, to, na ten komentarz, bo tutaj mam, kochani, rodzinę wychowującą, czyli to jest dla mnie dość silna rodzina, która była na dziesięciu ramkach, dość dużo czerwiu, młoda pszczoła. I jeden z tych mateczników będzie pozostawiony w tej rodzinie w celu unasiennienia. Ale ja to robię z premedytacją, ponieważ mam taką tradycję, że jeżeli rodzina jest wychowującą, to ostatni matecznik, który mi pozostaje, zostaje do unasiennienia, tak, zostaje w tym ulu do unasiennienia i to jest przyszła królowa całego tego, tej, całej tej rodziny. Natomiast, kochani, jak to wygląda w, w praktyce, jeżeli chodzi o, o mateczniki? Jeżeli to jest miesiąc maj, czerwiec, kiedy my mamy pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy pszczół w ulu, mamy bardzo dużo czerwiu, mamy bardzo dużo czasu jeszcze na naprawienie błędów lub wypadków, które mogą spotkać matkę, kiedy wylatuje w lot godowy, to my sobie możemy po, takie mateczniki zostawiać i ja też tak robię. Nawet nieraz mówię, że to jest fajny okres bezmateczności, poddawania matek nieunasienionych, mateczników. Raz, że to jest bardzo dobre przyjęcie. Dwa, że robimy okres bezmateczny w ulu, czyli bezczerwiowy. Pszczoły nie karmią czerwiu, odpoczywają, czyszczą komórki, wzmacniają się. Możemy tak samo przez ten okres dwóch tygodni, zanim pojawi się nam nowe pokolenie, pokolenie pszczoły, wyleczyć lub też ocenić porażenie przez jakieś choroby, bo rodzina silna w ciągu dwóch tygodni, jeżeli będzie nam bardzo szybko zjeżdżać, czyli będzie nam bardzo szybko ginąć pszczoła lotna, pszczoła z ula i będziemy widzieć, że rodzina słabnie, to już wtedy możemy reagować, że coś jest nie tak, więc owszem, maj, czerwiec, po, początek lipca jest to bardzo dobry pomysł, aby zostawiać mateczniki i pozwolić w takiej rodzinie się wygryźć młodej matce. Natomiast jeżeli my mamy sierpień, połowa sierpnia y, i późniejszy okres, y, to moim zdaniem, przynajmniej to jest moje zdanie, y, poddawanie matecznika lub y, matki nieunasienionej do rodziny, która ma zimować, y, nie wchodzi w grę. U mnie tylko i wyłącznie wtedy wchodzi w grę poddawanie matki czerwiącej i to jeszcze ze sprawdzonym czerwieniem.
Wiem, patrząc na to, co ja Wam teraz tu pokazuję, że mam rodzinę bezmateczną, czyli mam tu same mateczniki, zaprzeczam swoim słowom. Nie, ponieważ to jest rodzina wychowująca, ale ja tej rodziny wychowującej nie zostawiam bez opieki. Jak sobie popatrzycie, koło ula zaraz mam zrobiony odkład ze starą królową, która czerwi w tym ulu i będzie wzmacniana ta rodzina. Więc tutaj, jeżeli mi tylko wróci matka z lotu godowego szczęśliwie, rozpocznie czerwienie, będę widzieć, że jest wszystko w porządku z tym czerwiem, te dwie rodziny na zimowlę zostaną połączone. Tutaj zostanie mi tylko starsza matka rezerwowa do końca tego semestru, bo tutaj podejrzewam, że będą chciały i tak ją wymienić. Jeżeli chodzi o podda- po mateczniki na cichą wymianę, też ostatnio Wam mówiłam, że jeżeli zobaczycie, że pszczoły chcą Wam wymienić matkę na cichą wymianę i macie tylko jeden matecznik, to w tym wypadku ja bym zostawiła ten jeden matecznik i pozwoliła się wymienić, pozwoliłabym pszczołom wymienić taką matkę w ulu. Tutaj też musimy bacznie obserwować, czy stara królowa znosi jeszcze jajeczka, bo jeżeli już by nam nie znosiła jajeczek, nie, rozmno- nie byłoby czerwiu, to nie czekamy na to, żeby nam się ten matecznik wygryzł i królowa, żeby się nam unasienniła. U, dobrze mówię, unasienniła. Yy, tylko bierzemy sobie ten matecznik, robimy z niej odkład malutki na jednej ramce z pszczołami obsiadającymi na czarno i dajemy jej ramkę pokarmu, a do tego ula wkładamy jak najszybciej matkę czerwiącą, bo jeżeli my sobie teraz nie zrobimy pokolenia zimowego, czyli nie będą nam matki czerwiły, nie będzie dużo tych pszczół, to my do zimowli nie dojdziemy. Ta pszczoła, która jest teraz w ulu, to jest pszczoła letnia jeszcze. Ona w większości umrze. Jeżeli mamy jakiś czerw, część tego czerwiu wejdzie nam w kłąb zimowy, ale część tego czerwiu, który się wygryzie jeszcze szybciej, będzie przerabiał jeszcze pokarm, chowa, wychowywał swoje siostry, czyli larwy, yy, i będzie się spracowywać do zimowli, do grudnia może nie dożyć. Więc tutaj pamiętajcie, że to, co teraz widzimy w ulu, to niekoniecznie ta rodzina będzie wyglądać za chwilę. Od dwudziestego sierpnia mniej więcej do dziesiątego września wygryza nam się, mówimy o wygryzieniu się, wygryza nam się najważniejsze pokolenie zimowe, które procentowo ma największe szanse na przezimowanie w jak największej sile. Więc my się musimy mniej więcej cofnąć. Jeżeli dwudziestego sierpnia, to cofamy się mniej więcej dwadzieścia jeden dni wcześniej, więc początek sierpnia to jest pierwsze jajeczko, które powinno być zniesione przez matkę pszczelą w celu początku kłębu zimowego. I to jest najcenniejsza pszczoła. Jeżeli my teraz nie robimy nic, żeby matki pobudzać do czerwienia, żeby tutaj było jak najwięcej czerwiu, to nie będziemy mieć za chwilę tej pszczoły. Ta rodzina po prostu nam przestanie istnieć, będziemy y, zimować dwie, trzy rameczki pszczół, bo cała pszczoła lotna, spracowana, pamiętajcie, że w ciągu miesiąca nam wyginie i jej nie będzie. Od, tylko i wyłącznie od czerwiu, który mamy w ulu, w tym momencie zależy siła i jakość naszej zimowli. I jeżeli chcemy się cieszyć wiosennymi oblotami, to pamiętajcie, my teraz musimy się wytężyć. Teraz nie możemy już oszczędzać na tym, że dajemy matecznik, matkę nieunasienioną, bo pamiętajcie, że ona musi jeszcze trafić na pogodę. Jeżeli nie trafi na pogodę, to czas się odciąga. Musi szczęśliwie wrócić z lotu orientacyjnego, później z godowego, a to może być nie do końca szczęśliwe, bo mogą ją ptaszki na przykład zjeść, szerszeń y, lub jakiś wypadek losowy, który na przykład może jechać samochód, cokolwiek. Może się zdarzyć, że po prostu nie wróci. Y, to już sobie odciągamy w czasie i co? I tak będziemy musieli kupić matkę unasienioną czerwiącą. Tracimy czas, pieniądze, nerwy, siły, y, stresujemy niepotrzebnie rodzinę. A tak to, jeżeli chcemy być pszczelarzami, kochani, to pamiętajcie, musimy się też nastawić na to, że musimy ponosić koszty. Pszczoły nie zawsze naprawią nasze błędy. Bardzo dużo błędów naprawiają, których nawet nie widzimy, że je popełniliśmy i to nam się wydaje, że świetnie sobie radzimy, a tak naprawdę one odwalają za nas kawał dobrej roboty, ale są błędy, które pszczoły po prostu nie będą w stanie nam wybaczyć, nie będą w stanie za nas ich naprawić, ponieważ ich rozwój się kończy. Jeżeli ta linia pszczół, którą będziecie mieć w ulu, będzie linią pszczół, która na przykład ogranicza szybko matki w czerwieniu, to ta młoda matka zacznie Wam czerwić, zaczerwi troszeczkę i pszczoły ją ograniczą. I będziemy mieć miazgę, a nie pokolenie zimowe. Jeżeli natomiast to będzie jakaś bardzo plenna pszczoła, która y, przedłuża czerwienie, to będzie matka, która wróciła z lotu godowego i ona będzie bardzo intensywnie czerwić, to może być tak, że znowu będzie Wam czerwiła całą zimę. I tak źle, i tak niedobrze. Więc pamiętajcie, poddajemy teraz matkę czerwiącą, licząc na to, że zrobiliśmy wszystko, aby ta królowa była przyjęta do tego ula. I będziemy jeszcze w stanie do dziesiątego września sobie piękne pokolenie zimowe przy troszeczkę naszego wysiłku zbudować. I myślę, że tego się trzymajmy. Wszystkie czynności, jakie robimy w ulu, robimy nie tylko pod kątem rozwoju rodziny, który jest jeden z najważniejszych, który musimy wiedzieć, ale pamiętajcie, w tym świecie, gdzie jesteśmy pszczelarzami, jesteśmy my, pszczoły i przyroda, pory roku. I my musimy to wszystko zgrać. Rozwój pszczół nie jest przez cały rok taki sam. Każdy miesiąc ma inny rozwój pszczół. I są chwile w ciągu roku, które możemy sobie poprawić błędy, poprawić jakość rodziny, wielkość rodziny, rozwój rodziny. Możemy nadrobić to, że nie było matki przez dwa tygodnie, przez trzy tygodnie. Ale to nie jest miesiąc sierpień i to nie jest termin jesienny. To jest termin wiosenny od maja do początku lipca. Wtedy możemy to robić, ponieważ pszczoły nam to wybaczą i za nas odwalą kawał dobrej roboty. O tej porze pamiętajcie, jesteście pszczelarzami. Jeżeli jesteśmy pszczelarzami, liczymy się z tymi, że wyskakujemy z kieszeni i robimy tak, żeby rodzinę zimową, żeby rodzinę przygotować do zimowli tak, aby ona mogła spokojnie dotrwać i żeby miała piękny oblot wiosenny. I tego Wam życzę. Miłego!